Mam to samo imię, co pan, który prowadzi, a więc Paweł, nazwisko proste, Skóra. Przyjechałem dzisiaj, żeby pokazać wam inny sposób wykorzystania piłki do nogi. Wy jak gracie, to waszym głównym celem jest strzelenie gola. Im więcej tych goli, to tym lepiej. Ja goli nie strzelam, a można powiedzieć bawię się piłką. Nazywa się to freestyle football. Możemy też powiedzieć triki piłkarskie. I dzisiaj mam przyjemność spotkać się z wami i pokazać wam, co potrafię zrobić z piłką. Występ będzie dla was, a więc jak za chwilę coś wam się będzie podobać, to wtedy chciałbym, żebyście bili brawo. I teraz zrobimy sobie taką krótką rozgrzewkę przed występem. Ja mówię trzy cztery, a wy bijecie brawo. trzy cztery? Dobrze, a teraz trenerzy, cały zarząd klubu, rodzice pozostali, ale nie zawodnicy. Teraz wy na trzy cztery bijecie brawo. trzy cztery? I teraz zawodnicy, moim zdaniem, zarząd klubu, trenerzy, rodzice byli głośniejsi. Mam nadzieję, was jest chyba więcej niż ich, co? Mam nadzieję, że na występie role się odwrócą i to wy będziecie głośniejsi. A teraz zawodnicy na trzy cztery mówią takie magiczne słowo wow. trzy cztery? To to słowo chciałbym od was usłyszeć, jak jakaś sztuczka wam się spodoba tak bardzo, bardzo. Dobra? A teraz wszyscy, którzy jesteśmy tutaj na tym obiekcie, chciałbym, żebyśmy zrobili dwie rzeczy. Jednocześnie bili brawo i powiedzieli wow. Jak pan od nagłośnienia was usłyszy, to puści muzykę. A więc włączamy rączki, nabieramy dużo powietrza. trzy cztery.
Dobrze, i teraz zawodnicy, zakładam, że większość z Was jest w wieku szkolnym, a ci, co chodzą do przedszkola, myślę, że też wiedzą, co znaczy taki znak. Że ktoś prosi o ciszę. To teraz zawodnicy, zawodniczki, bo może też są, wyciszacie się. I teraz zadam pytanie, na które chciałbym, żeby odpowiedział kto? Na literkę Z osoby, które tworzą wasz klub, czyli za zarząd, za zarząd, rodzice, trenerzy, ale zawodnicy robią teraz tak, czyli nic nie mówią, dobra? I zobaczymy, czy zarządowi i rodzicom podobał się pokaz? A teraz zawodnicy, myślę, że wam się bardziej podobało i za chwilę słowo tak powiecie głośniej niż oni. Czy zawodnikom podobał się pokaz? Dobrze, myślę, że zarząd słyszał. A teraz uwaga, będzie coś specjalnego. Nasze role się odwrócą. Przed chwilą sztuczki pokazywałem ja, a teraz chciałbym na środek zaprosić paru zawodników. I uwaga, żeby tu wyjść, nie będzie tak prosto. Trzeba będzie wykazać się wiedzą na temat piłki nożnej. Kto zna odpowiedź na zadane przeze mnie pytanie, robi tak. Dobra? Umawiamy się, że nie krzyczymy odpowiedzi na głos. Z jakim numerem na koszulce gra Robert Lewandowski?
Dziewięć.
Dziewięć. Dasz radę tu wejść? Przeciśniesz się, super. Następne pytanie. Trzeba podać imię i nazwisko jakiegoś polskiego bramkarza.
Wojciech Szczęsny.
Super. Wojtek Szczęsny, zapraszamy kolegę. Trzecie pytanie. El Clasico to mecz między jakimi dwoma klubami piłkarskimi?
E, hiszpańskiego Real Madryt kontra Barcelona.
Super. Real Barca. Przy okazji macie trening. I uwaga, mamy trzech zawodników. Pierwszy, kto był wylosowany? Jak masz na imię? Julek staje tutaj. Za Julkiem ustawiają się pozostali zawodnicy, jeden za drugim. Wsiadamy do pociągu. I uwaga, zawodnicy, którzy tworzą teraz publiczność, przenosimy się na stadion. Wyobrażacie sobie, że jesteście kibicami, a Julek jest przed dobrą pozycją do strzelenia gola i wszyscy razem ze mną go dopingujecie. Julek, Julek.
Tadziu, Tadziu.
Tadziu! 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 Tadziu!
I uwaga, Jeremi najdłużej czekał, dziewięćdziesiąta pierwsza minuta. Zostały, zostało dziesięć sekund. Jeremi chce was słyszeć. Jeremi!
Jeremi! Jeremi! Jeremi! Jeremi! Jeremi! Jeremi! Jeremi!
I Jeremi piąteczka i mamy czapkę klubową na zimę w sam raz. Jeremi może wrócić do swoich kolegów. I uwaga, teraz znowu ja wam coś pokażę. Myślę, że sztuczka, którą wam zaprezentuję, jest wam bardzo dobrze znana. Sztuczka ta wygląda tak i nazywa się Dookoła świata. Teraz ja robię tą sztuczkę na ilość, a wy liczycie. Jeden, dwa,
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, dwa, trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dziewięć, trzy.
I uwaga, ile naliczył tutaj kolega?
dwadzieścia dziewięć.
A ktoś daje inny wynik?
trzydzieści.
trzydzieści. O, tutaj kto to powiedział? Kolega w okularach, jak ma na imię? Leon, tak? Leoś mówi dwadzieścia osiem. Padły trzy odpowiedzi. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści i dwadzieścia osiem. Leon, pytanie o milion złotych, milionerzy. Paweł Skóra, a nie Hubert Urbański. Pyta się, która z tych trzech odpowiedzi jest poprawna. trzydzieści, dwadzieścia dziewięć czy dwadzieścia osiem? Uwaga, poprawna odpowiedź to numer, który mam na koszulce.
dwadzieścia osiem.
Słyszeli wszyscy?
Tak.
I teraz przy okazji zarząd klubu słucha, mamy lekcję matematyki, nie tylko część artystyczną imprezy, bo kasę trzeba dobrze liczyć. Piłkarze też muszą być dobrzy z matmy. Myślę, że trenerzy się zgodzą. I na pewno każdy zawodnik wie, że jak mamy dwadzieścia dziewięć lizaków i jednego zjedliśmy, to zostało nam Czyli tyle, ile tu mamy na koszulce. I w ramach sprostowania pytałem was o sztuczkę dookoła świata. A na końcu zrobiłem tak, czyli inną sztuczkę, tak? A wy to policzyliście jako kolejne powtórzenie dookoła świata, tak? Czyli dwadzieścia dziewięć odjąć jeden daje dwadzieścia osiem i tu kolega, który dobrze odpowiedział, jak ma na imię? Zapraszamy Kamila na środek. I Kamil teraz patrzy w stronę naszej publiczności. W jakiej jesteś grupie? Żak, Orlik? Albo rocznik. O, tu trener dobrze podpowiada.
Dwa szesnaście.
dwa szesnaście, dobra. I patrzymy, czy wśród osób na widowni są jacyś koledzy z drużyny? Są? Dobra, to podaj imiona dwóch kolegów. Pierwsi, którzy ci przyjdą do głowy i najważniejsze, muszą tu być teraz z nami na tej sali. Nie znasz? Znasz, pomożemy ci. To pokaż tych, których kojarzysz. Super. Mamy trzech zawodników i zawodnicy, którzy wyszli na środek. Każdy trzyma żółtą piłeczkę w rączkach. Nie strzelamy goli, bo tutaj nie o to dzisiaj chodzi. Jak widzicie, bramek żadnych nie ma, ale za to jest dużo cennych świateł, które zapewne dużo kosztują. Także teraz, chłopaki, nie strzelamy, tylko słuchamy, co mówi wujek Paweł z Wrocławia, czyli ja. Kolega staje tutaj, twarzą w tamtą stronę. Drugi zawodnik staje tu, twarzą w tamtą stronę. I trzeci kolega już się dobrze ustawił. I zawodnicy robią tak. Tak ściskamy piłkę jak ja między kostki. Nóżki uginamy w kolanach. I publiczność znowu przenosi się na stadion. I teraz dopingujemy waszych kolegów brawami. A więc równo ze mną bijemy brawo. Dobrze, koledzy już są po rozgrzewce, możecie przestać klaskać. Teraz przejdziemy do poważnych rzeczy, a mianowicie za chwilę cała nasza trójka plus ja, czyli czwórka, spróbujemy wykonać następującą rzecz. Ugniemy nóżki w kolankach, ręce damy przed siebie i spróbujecie. Na razie koledzy z klubu nie robią tego, tylko patrzą. Za chwilę spróbujecie zrobić tak, czyli skoczyć i złapać piłeczkę w rączki. Żeby to ładnie wyglądało, to spróbujemy to zrobić jednocześnie, czyli ja powiem trzy cztery i jak wy usłyszycie to trzy cztery, to wtedy jednocześnie każdy skoczy i spróbuje złapać piłkę w rączki, dobra?
I publiczności też damy zadanie. Publiczność teraz powie taką literkę U, jak Ula. Będziecie ciągnąć tą literkę, czyli powiecie U. Jak wy usłyszycie trzy, cztery, to spróbujecie skoczyć. I jak cała nasza czwórka poprawnie wykona to zadanie, czyli jednocześnie złapiemy piłeczki w rączki, to wtedy publiczność im będzie bić brawo. A jak nam się nie uda w pierwszej próbie, to będziemy próbować aż do skutku, czyli dzisiaj nie będzie after party dla trenerów, tak? Dobrze, to teraz publiczność. Uuu. Zawodnicy, trzy, cztery. Prawie było, pierwsza próba, tu koledze podmienimy piłeczkę, bo podobno moja sama gra. Trenerzy mówili, że mam jakiś dobry klej, lepszy niż super glue. Próba numer dwa, publiczność. Uuu. Już blisko było, spokojnie, próba numer trzy. Chcesz zamienić może na piłkę tutaj tą, czy zostajemy przy mojej? Dobra. Trzecia próba, ostatnia, czwartej nie będzie, bo trenerzy już czekają na after party. Uuu. No, blisko było. Dobra, to piłeczki odkładamy. I uwaga, zawodnicy, nie przejmować się, jak wam dzisiaj nie wyszło, bo zapewne znacie takie zdanie, że trening czyni mistrza, tak? Tak na marginesie wam powiem, że sztuczki, które przed chwilą wam zaprezentowałem, trenuję dwadzieścia lat. Jak znacie różnych piłkarzy, różne osoby ze świata sportu, czy osoby, które odniosły sukces, to każdy wam myślę, że powie, że do sukcesu się dochodzi ciężką pracą. W waszym przypadku są to treningi. Tak samo było u mnie. Także tu koledzy, nasza trójka, która jest na scenie, się nie przejmować. Tylko jak wam